Dawid Martinik przed KSW 66, witamy ponownie.
Jest.
Pierwsza rzecz, o którą chciałbym zapytać, to ostatnia twoja walka, która odbyła się poza KSW. Jak tą walkę pamiętasz, co w niej poszło nie tak? No, ja nie chcę tutaj zrzucać niczego na sędziów, broń Boże, natomiast no, sporo osób ma zastrzeżenia do ich pracy i do tego, że jakby cały marketing i liczba zawodników i gaże są naprawdę super, ale sędziowie to jest jeden z najsłabszych punktów tej organizacji.
No miałem tak też takowe zdanie. Nie podobało się mi ten wynik, jak to było, jak ci sędzi to ustalili, że on wygrał. Nie myślałem, że tam něco tak przedvedl. We stójce myślę, że jsem byl bardzo lepší, on tylko próbował mnie wywrócić, a to i tak mnie tylko w pierwszej rundzie mnie przytrzymał w parteru, ale to było tak wszystko, co on pokazał w tej walce. No, myślę, że tutaj tu wagę 6-6 to není waga dla mnie. To tam też pokazało, że se mam trzymać w bantamu. Może niekiedy, jak trochę urosnę, tak budu we favorite, ale teraz bantamu tylko budu walczyć.
Skąd ten pomysł, żeby w kategorii 6-6 zawalczyć?
No, przyszła takowa oferta na walkę, tak jsem se chciał pokazać na Czechach, tak proto jsem išel do toho. Tylko to był ten powód, se pokazać w Czechach, ale tak jsem to tak, no.
Jakbyś ocenił w ogóle organizację KSW i Oktagonu, no bo mówi się o Oktagonie, że to jest takie KSW tylko w Czechach i na Słowacji i robi podobną robotę, jeżeli chodzi o właśnie marketing i te wszystkie inne kwestie, czyli jak otoczka i rozmach szeroko pojęty. Jak ty byś ocenił to pod względem i sportowym i tym właśnie marketingowym?
No, przyszła mi tam wielka, wielka różnica, jak z tym sportowym, jak jsem patrzył na te walki, różnica jak oni walczyli, jak tutaj na KSW, myślę, że tutaj jest inny poziom, większy, bardzo większy niż tam na oktagonie.
Chociaż walka Barborik-Buchinger była całkiem niezła.
I no, to jest taka asi tylko jedna walka, która się mi tak podobała na oktagonie, którą si też pamiętam, ale ostatnie walki się mi tak... Są tam parę takowych, co się mi podobają, ale nie robi to na mnie żadne takie wrażenie, żeby się mi to podobało. Celkowie się mi ten oktagon tak nie podoba.
Dawid, doprecyzujmy, bo oczywiście pochodzisz z Czech, natomiast często na koszulce, w której wychodzisz do walki, widać również polską flagę. Czy to jest związane z tym, że trenujesz w Oktagon Team Cieszyn, czy jeszcze jakaś inna przesłanka, że jest ta polska flaga?
No, myślę, że tu mam wiac fanów, wiac mnie podporują polscy fani i się trochę czuję jak Polak, i když nie umiem jeszcze tak gadać, ale próbuję lepiej gadać, ale Nie wiem, jak mi to nie idzie.
Nie, jest dobrze.
Ale lubię Polsko, podoba się mi tu, zawsze się mi KSW podobało. Tym mam kobietę polską, no.
To ja ci powiem jedną rzecz, że uwzględniliśmy cię właśnie w rankingu polskich zawodników w kategorii koguciej.
No tak to jestem zadowolony, no bo zawsze som oglądał vždycky polskie rankingi, a ne české. Tam ani nevím, kdo tam jest, 6-1 pořádně. Tak.
Więc porozmawialiśmy o wszystkim innym, a nie porozmawialiśmy o Patryku Surdynie. To jest sobotnie wyzwanie. No sytuacja wygląda tak, on jest po dwóch porażkach. Dzisiaj miałem okazję porozmawiać z Wojsławem Rysiewskim. No nie jest tak, że nie wezmą, że ta walka nie jest dla niego wszystko, trochę jest, no bo ewentualna trzecia porażka w KSW by oznaczała dla niego prawdopodobnie tymczasowe przynajmniej pożegnanie z organizacją. Myślisz, że on ruszy szybko, będzie chciał efektownie skończyć ten pojedynek, czy wręcz przeciwnie, będzie kalkulował i będzie starał się dość bezpiecznie przewalczyć to starcie?
Myślę, że to bude chtít ukončit, tak jak ja. Myślę, że to będzie taka walka od początku, że buď budeme se chtít podat, nebo knockoutovat. Nemyslím si, že to budeme chtít na punkty.
To jeszcze cię zapytamy, bo KSW robi coraz więcej gal i będą one w innych też krajach. Jest też pewnie szansa na Czechy i więcej miast w południowej Polsce. To ja zapytam, czy ty oceniasz, że twój brat Patryk może szybko zadebiutować w KSW?
No, to bych oceniał. Myślę, że on teraz sice walczy w 5-7, taka waga není w KSW, ale gdyby miał taką, nie wiem jak się to powie, ofertę walczyć w 5-7 w KSW, by zrobili taką wagę, tak wiem na pewno, że on by był mistrzem w tej wagi.
A powiedz jeszcze, patrząc na twoje pochodzenie, czyli Czechy, jak to się stało, że znalazłeś się w Cieszynie w Polsce?
No, spróbowałem parę klubów w Czechach, a nie podobało się jak trenują. Przyszło mi taki poziom takový, żeby żadne nic by to mi to nie dało, to tak jsem znalazł w Polsku, a tam se mi podoba, jestem tam zadowolony, podoba się jak trenują, wszystko.
Czy jakieś zmiany nastąpiły w twoich przygotowaniach? Ktoś nowy w sztabie, jakieś nowe podejście do treningów, nowi sparring partnerzy? Czy coś się zmieniło, czy po staremu?
Wszystko po staremu, no, jak zawsze.
No dobrze, w takim razie co? No chcielibyśmy, żebyś na koniec zaprosił twoich kibiców, twoich fanów do oglądania twojego starcia, które prawdopodobnie otworzy chyba kartę KSW 66.
Tak.
Możesz w swoim ojczystym języku, będzie ciekawiej.
Dobra, teraz som spróbował gadać po polsku, tak mi to będzie trudno. <laughs>
<laughs> To będzie, niech będzie po polsku.
No, Będę zadowolony, když se budete všichni patřit na moji walkę na KSW, na celou galę KSW. Myślę, że tam są bardzo fajne walki. To jest tak wszystko. A dziękuję wszystkim, co mnie oglądają.
Dawidzie, to jeszcze ode mnie ostatnie pytanie, bo zastanawiam się, kto byłby ewentualnie taką największą gwiazdą w Czechach. Jak wiesz, tutaj jest Michał Materla, jest Mamed Chalidow i zastanawiam się, czy to na przykład jest Petr Monster Kniże, czy może jakiś inny zawodnik. Czy to są tak duże gwiazdy jak Chalidow i Materla w Polsce?
No, myślę, że to są spíš gwiazdy mediální, než tak, żeby umieli tak walczyć jak ty gwiazdy w Polsce.
Dobrze, to dziękujemy.
To tyle od nas, dziękuję bardzo.
Dziękuję.